Siemano, w dzisiejszym odcinku pokażę wam mojego party picka, a także końcówkę FUT Champions, plus oczywiście nagrody. Ale zanim to, zapraszam was na stronę luxcoins kropka p l, na której kupicie coinsy do FIFA w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy. Możecie płacić przelewem, blikiem, a także PaySafe Cardem. Na stronie można też sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym OSKAR otrzymasz pięć procent taniej. Link do strony jest oczywiście w opisie. Dlatego koniecznie wpadajcie do opisu. No i jeszcze zanim przejdziemy w stu procentach do odcinka, to zapraszam was serdecznie na dzisiejszego streama, na którym otworzymy kolejną paczkę z ikoną. Myślę, że będziemy startować koło godziny osiemnastej, oczywiście na Twitchu, do którego link też macie w opisie. A więc teraz przejdźmy do rzeczy związanych z Fifą. Na sam początek pokażę wam mojego party picka. No i oby coś oddało, oby coś oddało, także to będzie dla wszystkich widzów, którzy są obecnie na Twitchu. Pozdrawiam was serdecznie i lecimy. Camavinga podpowiada, że pik numer trzy. Zobaczmy rodzaj karty. Karta FUT Birthday, proszę Vini, Vini, teraz Vini tylko, co? No nie. Jest to chyba ten osiem siedem, co Damian mówił, widziałem. Ta, ten Pessina net. Dobra, potem pierwszy pisze Bartek. Dobra, no to lecimy z pierwszym. Jaki, jaki rodzaj karty tutaj będzie? Uwaga. R T T F, ale z Ligi Europy. No to może Chiesa, bo ja Martinelliego mam. Chiesa, proszę, Chiesa. Nie, Miranda. Okej, on nie jest zły, ale u mnie raczej nie zabawi długo. Dawaj czwarty, pisze Kamil. Zobaczmy w takim razie rodzaj karty. I urodzinowa, no to druga szansa na Viniciusa. Co wy na to, E A? Nie, Vini ma dziewięćdziesiąt dziewięć. Werner! Okej, okej, nie jest to zły zmiennik. To będzie karta FUT Fantasy. Czy będzie jakaś ciekawa? Mitoma, też fajnie. No dobra, Camavinga powiedział Mitoma, no to od razu Mitom, Mitomę bierzemy. Nie zastanawiamy się długo. Większy overall na przepałkę i tyle. Było całkiem ok, trafiliśmy Mitomę, jednakże długo on w zespole oczywiście nie zabawił, bo później przepaliłem go w S B C o ikonę. Natomiast później właśnie paczkę z ikoną otworzyłem u Kuby na koncie. Zobaczcie, co udało się trafić. Dobra, zobaczmy. Paczka z ikoną u Kuby. Odważna paczka, zobaczmy, co wpadnie. Oby była karta Toty, bo widziałem, że one cię-, często lecą. Jest urodzinowa. Lothar Matthäus, dziękuję bardzo. Mua, mua. Tak jest, tak jest, widzowie, tak jest. No trzy na pięć, ile? trzy miliony cztery, pięć? No trzy. No trzy, trochę poniżej, ale i tak. To jest S P, S P D do końca gry. No i tutaj grubo poleciało. Lothar Matthäus w wersji oczywiście FUT Birthday. To jest mega dobra karta. Ale przyszedł czas na skończenie ligi weekendowej. Zobaczcie moje ostatnie mecze w ten weekend i oczywiście nagrody. Petru Czechu, Maldini Prime, okej. Fajny skład, fajny, solidny zespół.
No. U kurde, jakby to siadło, jakby to siadło, ja nie mogę, ale byłby już sztos. Nie no, byku z Gullitem. I Gullit, no nie, no, kurde, wiecie co, ja tak strzeliłem, bo myślałem, że ja tą piłkę straciłem. I ładnie Capdevila na zielonym. Ej, w ogóle te piki teraz, w sensie te, te paczki w sumie za FUT Champions to będzie zero ekscytacji. Ja musiałbym ikonę trafić tutaj, żeby to było coś ciekawego. I teraz, dobra piłka, pięknie się Cafu podłączył, no i super, Cafu, Cafu, Cafu Gold. Oj. I Eusebio, no nie no, ten zasrany Petr Czech, co jest grane dzisiaj, co jest z nim nie tak? I Johan, ale to i tak by był chyba spalony, nie? Kurde, ten na razie tutaj największym moim przeciwnikiem oczywiście jest Petr Czech. Naprawdę fenomenalny mecz w wykonaniu tego bramkarza. No na pewno, dziurka, dziurka Cafu. Ty chłopie, widziałeś to kiedyś w rzeczywistości? Dobrze, Lucio. Czy tam sprzedałem, teraz go przepaliłem. W każdym razie nie grał już. O kurde. No nie, no tutaj, kurczę. No cóż, no może będzie czternaście winów dzisiaj, no. A ten urodzinowy to już w ogóle jeszcze z tymi pięcioma gwiazdkami słabszej musi być mega dobry. No jak V? Przecież to ten śmieć się we mnie... Wstyd już trochę. Nie, no weźcie tego, nie, ten Maldini to chyba wlatuje zamiast Winiego, nie, bo to jest hit, nie da się go przejść. Luzik, jak nie przeczytałem, to przecież możesz pisać, nie? O, i gościu w tym momencie napisał na siebie wyrok śmierci. No i za tego glitcha, kolego. Żulit. Żulit. Żulit! Dwa do dwóch. Szybka karma spotkała przeciwnika. Szybka karma. Pum! <laughs> I Pele, ale nie, no już za głęboka wrzutka to była. I Lothar Matthäus! Ojojoj, oj, szczerze myślałem, że gol. Znaczy nie schematów, ale tyle fajnych sposobów na strzelanie dobrych bramek, ładnych w Fifie. A ludzie wybierają <laughs> glitche, nie? Ja rozumiem, że wyniki wynikami, ale trzeba coś radości z tej gry trochę wyciągnąć. No ale sorry, ale takie glitche to się nudzą. Ojejku. Aj, no i tutaj ja dałem. Tak, wszystko zaczęło się od tego, że gościu zaczął, zrobi- zaczął próbować robić glitcha. Czyli wiadomo, co wlatuje. mister Greedy. I... Dawaj, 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 teraz, teraz jest szansa. No jak w tego kur... A ludzie mi strzelają takie gole. W sensie strzelają mi takie gole. Po prostu jak są takie okazje, to wygrywają główki. A mój Gullit Prime nie mógł wygrać główki. Boli, boli, oj boli.
Dobrze. Oj. Oj, boli ma boleć, boli ma boleć. I Johan Cruyff. I Johan, no nie! Walony Petr Czech, walony Petr Czech. No kurczę, czemu... Czemu moje odbiory nie działają? Co innego mogę zrobić, niż odebrać dobrze piłkę? No w tej grze nie wiem, muszę go pocałować jeszcze, czy o co chodzi? Nie rozumiem tego. Robię idealny odbiór i co? I gówno. A on i tak dalej jest. I co? Też wziąłem Ramosa. Kurde, mogę go wcześniej wziąć. I dawaj. Jairzinho, pięknie, leć, leć Jairzinho, leć, leć stary, leć. O, boli ma boleć, boli ma boleć, boli ma boleć, stary. To mi się nie udało zrobić greedy, to to sobie tu zrobię. I Diaby, ojojoj, boli ma boleć, boli ma boleć, tak jest, szybkie wyjaśnienie typka. Oj, ładnie, bez spalonego, bez spalonego, ale Cafu wyjaśnia i jedziemy w drugą stronę. Dobrze, dobrze, niedobrze, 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 niedobrze. Dobrze, niedobrze, nie, nie mamy tego. Aj, górą, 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 Oski, górą takie rzeczy się gra. Nie, spalony, nie, nie ma. Ale ładnie, ładnie. Ale kur... I teraz, pięknie od Diabiego. I Mbappe, dawaj, koniec. Tak jest! Mbappe, Mbappe! Ojejku, ale to smakuje, Jezus, ale to smakuje, widzowie. O Boże, jaki, jaki to jest smaczek. Uwielbiam FIFA właśnie dla takich, kurde, momentów. Nie zdąży, tak jest, tak jest, tak jest, tak jest, szybka karma. I koniec! Dziękujemy, dziękujemy panu, dziękujemy, no już nie ma. Dobra, zobaczmy, składzik o piętnastego wina, okej, znowu Ramos, okej, N'Golo Kante, ciekawie i Torres. Ten, z tym Torresem mam duże problemy zawsze. Czy gościu... Nie, myślałem, że wina oddaje. Ale wysoko ta piłka spadła. I Lothar! Oj, ładnie, ale Lafont. I Eusebio! Kurde, ale latają ładnie. No właśnie powinna być teraz, nie? A dużo ludzi chyba stwierdziło, a dobra, zagram sobie, wbiję jakąś dobrą rangę. I Gullit, ładnie. O, piętnaście winów? Tak jest! Dobra, ej, to mega fajnie, w sensie wiadomo, ten gol nie był jakiś, y, jakiś piękny, dużo farta uważam, ale fajnie, że udało się to wygrać. Dobra, składzik rywala, fajny, fajny, taki inny, podoba mi się. Wygrajmy meczyk o szesnastego wina, o nie, gościu robi glitcha? No, próbował, może się uczy. To trzeba, oj, to trzeba mu tego glitcha wybić z głowy szybko, żeby się nie, nie nauczył go do końca. O kurde. No i ładnie się przepchnął, ale jest też Capdevila, który też potrafi się ładnie przepchnąć. No Capdevila is goat na, na lewej obronie. No nie ma sobie chłop równych. Okej, dobra, dużo farta.
I Eusebio! No i możemy go od razu przeprosić. No i co, mamy szesnastego wina? Przepraszam za takiego gola, nie chciałem, ale mamy szesnaście winów, widzowie. Dosyć gładko mimo wszystko uważam. Dosyć gładko ta szesnastka wpadła dzisiaj. Oczywiście tego ostatniego wina oddajemy, bo widzowie, tak się robi, róbcie tak, jeżeli wam to nic nie zmienia, to oddawajcie zawsze winy. Być może taki, taką jedną głupotą w gierce zrobicie komuś fajny dzień. I zobaczmy skład rywala, Iker Casillas, okej, okej, no okej. Ej, patrzcie, teraz sobie zażartujemy. A nie, byku, spokojnie oddajemy, nie martw, nie martw się, nie martw się. Mamy nagrodę za szesnaście winów, no czego tutaj oczekiwać, no czego tutaj oczekiwać, no chyba tylko jakieś ikony, nie, ale to z pika raczej być nie może. No dobra, nie ikona, jakieś wysokie overale, po prostu wysokie overale. Mamy Stonesa w pierwszym i jest to ok, fajnie, osiemdziesiąt sześć overalla. Gicior, kolejny, kolejny pik, uwaga, Watkins. Pięknie, pięknie. Nie dość, że nie ma event, nie ma żadnych kart do trafienia, to jeszcze drużyna tygodnia jest do dupy. Vela osiem osiem, dobra, trochę uratował. No i zobaczmy te piki osiem cztery plus, no okej, osiem osiem na was, podoba mi się to. To jeszcze jeden taki na was, co wy na to? Okej, to... Dobra, Vela, a to niechcący go wziąłem szczerze. <laughs> Wiem, trzeba było zrobić dwa ruchy, ale tak, zrobiłem to niechcący i N'Golo Kante. Ej, szczerze, to są moje najlepsze piki za FUT Champions, jakie miałem. Nie oddało mi ani razu lepiej. Dobra, lecimy, paczka Team of the Week, co tutaj będzie? Mamy, okej, walkout, Vela. Vela! osiem osiem. Ej, to fajnie oddaje. To trzydzieści ka, czterdzieści prawie. Spoko, pasuje mi. Dobra, i kolejna paczka z Team of the Week dla Karola. Zobaczmy w takim razie, co tutaj będzie. Znowu walkout, znowu Vela. Tak <laughs> jest, znowu Vela. Kocham taką powtarzalność. No akurat taka powtarzalność mi się bardzo podoba. Cztery razy Vela. Bez kitu, cztery razy Vela. Paczka za pięćdziesiąt ka dla Karola. Zobaczmy w takim razie. I znowu, co, Vela? Nie, dobra, nie, Mbappe. Griezmann! Co jest? Co jest grane? Ile taki Griezmann kosztuje? Wymienny Antoine Griezmann! sześćdziesiąt koła? Ej, no pięćdziesiąt, dobra, czyli overallek, dobra. No, kolejna paczka za pięćdziesiąt ka dla Lamuska, bo ma imieniny, także wszystkiego najlepszego. Zobaczmy, co takiego tutaj twoje szczęście przyniesie. Anglia, Elesik, jest to Sancho, okej. Yy, dobra, to paczka dla Piotrka, ostatnia paka Ultimate, zobaczmy, co tutaj wpadnie. To jest walkout czy nie? No nie. Mamy Çalhanoğlu, okej. Otwórzmy jeszcze trochę, otwórzmy tych, te paczki tutaj. Dopełnijmy formalności, trafmy czwartego albo piątego Wele. Haaland! Haaland, Haaland, taki trochę zarabi. Uwaga, mamy tutaj co? Modric? Nie, Perisic. Kurde. Jeszcze jedna, dwa razy osiem jeden plus, zobaczmy. Wow. siedem, osiem, cztery plus to sobie zostawię, ale dwa razy osiem, trzy plus.
Otwórzmy, może jakiś walkout do ikony by się przydał. Argentina, elo, Acuna, słabo, osiemdziesiąt pięć. A w środku Vlahović duplikat, ale to jest, nie zostawiasz paczek na tocy? Wiesz co, będą jeszcze nagrody sezonowe i w ogóle. Nagrody były naprawdę solidne, no piki chyba najlepsze jakie miałem w ogóle ze wszystkich lig weekendowych. Także ja się cieszę, dziękuję wam bardzo za oglądanie, przypominam wam oczywiście o dzisiejszym streamie, widzimy się dzisiaj, <laughs> do zobaczenia i papa. Pa.